Witamy w kolejnym zestawieniu gadżetów z AliExpress. Tym razem przedstawiamy Wam porcję niezwykłych przedmiotów, które mogą Was zainteresować. Pamiętajcie, że na naszych filmach z cyklu Bajery z Chin dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy oraz dwadzieścia cztery aktualnie trwają konkursy, więc nie zapomnijcie ich sprawdzić. Standardowo wszystkie linki do aukcji znajdują się w opisie filmu, a teraz nie przedłużając, zapraszamy Was do oglądania. Dzisiejszy film rozpoczynamy od gadżetu samochodowego. Z tego co wiemy, w Polsce niestety nie możemy zamontować neonów pod podwoziem naszego samochodu, ale nikt nie mówił, że nie możemy mieć lampki na wentylu przy oponach. Efekt podczas jazdy wygląda spektakularnie, a koszt tego gadżetu jest naprawdę niewielki. Jeżeli ktoś z Was już go wypróbował, dajcie znać w komentarzach. Następny na naszej liście jest jonizator wody. Nie będziemy opowiadać Wam cudów, czego to on nie leczy, jak znakomity ma wpływ na zdrowie Wasze i Waszych bliskich, ale z pewnością spośród wielu tego typu urządzeń to jest kompaktowe i stylowo wykonane, a woda, która zawiera więcej wodoru, jest łatwiej wchłanialna do komórek naszego organizmu. W dzisiejszych czasach w pełni naładowane urządzenie potrafi być na wagę złota, lecz czasem powerbanki dostępne na rynku okazują się zbyt duże i nie mamy jak z nich w komfortowy sposób korzystać. Dlatego dzisiaj pokazujemy Wam tego zgrabnego malucha o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin oraz z wyświetlaczem L E D, dzięki któremu zawsze będziecie widzieli, ile energii jeszcze posiadacie. A teraz całkiem zgrabne wahadełko, które po postawieniu na naszym biurku może nam pomóc w pozbyciu się tak niechcianego stresu. Warto zauważyć, że przyspieszone zdjęcia wyglądają naprawdę fajnie i być może komuś z Was właśnie tego typu gadżet umili czas. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie docenić naszą pracę, to komentujcie film, zostawiajcie łapki w górę oraz subiki. W tym momencie chcieliśmy Wam przypomnieć starą zabawkę z lat dziewięćdziesiątych, chociaż wiem, że niektórzy traktowali to w sumie jako dekorację. Ten gadżet jest o tyle fajny, że możemy odciskać w nim różne przedmioty, przez co możemy dzięki niemu na przykład przekazać reszcie domowników, w jakim jesteśmy nastroju. Być może jest to fajny pomysł, aby chociaż na chwilę oderwać wasze dzieciaki od konsoli czy komputera. Ten hipcio jest idealnym mebelkiem do dziecięcego pokoju. Został on starannie wykonany i obszyty dobrej jakości materiałami. Jest on również bardzo wytrzymały, a oprócz tego, jeżeli zamówicie go w formie otwieranej pufy, to zawsze będziecie mogli powiedzieć, że po skończonej zabawie wasze dziecko nie musi już sprzątać pokoju, a po prostu nakarmić hipcia, aby miał pełny brzuszek. Kiedyś graliśmy w Tetris na urządzeniach typu dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gier i z całą pewnością wielu z Was straciła na to mnóstwo czasu. Ale że mamy dwudziesty pierwszy wiek, to nie ma problemu, aby ulubione klocki z Waszej gry stały się rzeczywistością, a w dodatku służyły jako stylowa nocna lampka.
Chyba większość dzieciaków lubi jeździć windą. Oczywiście wiem, że są również i takie, które się jej po prostu boją, ale z pewnością każdy z nich czasem zastanawia się, jak ona funkcjonuje. I tu z pomocą przychodzi właśnie ta zabawka do samodzielnego montażu, dzięki której spędzicie ze swoim dzieckiem niezapomniane chwile i razem stworzycie mechaniczny model windy. Oczywiście, jak już wiecie, chińskie Lego to nasz konik, więc i w tym zestawieniu nie mogło zabraknąć jakiegoś gadżeciku związanego właśnie z Lego. Tym razem proponujemy Wam dwustronne płytki bazowe, które pomogą w ustawieniu Waszych konstrukcji. A oprócz tego na aukcji znajdziecie jeszcze szereg innych dodatków, które mogą Was zainteresować. A na koniec mamy dla Was inteligentnego robota, który sprawi, że nauka Waszego dziecka stanie się czystą przyjemnością. Może nie ma on tylu funkcji co R dwa D dwa, ale z pewnością dostarczy wielu uśmiechów i radości. Robot ma wbudowaną między innymi funkcję, dzięki której potrafi odczytać specjalne karty, które są do niego dołączone i poprzez zadawane pytania odgadnąć, jakie zwierzę się na nich znajduje. Po szczegółową listę funkcji zapraszamy Was na aukcję. Jeżeli Wam się podobało, nie zapominajcie o subskrypcji kanału, komentarzach oraz łapkach w górę. A tymczasem do usłyszenia za tydzień. Cześć!